Cześć! Dziś recenzja Blackview B L dziewięć tysięcy. Telefon ten wyceniony jest na około tysiąc sześćset złotych, jest to więc jeden z droższych modeli. Można powiedzieć wytrzymały flagowiec marki Blackview i jeden z najdroższych telefonów w ich portfolio. Niedawno na rynek trafiła też wersja Pro tego modelu, wyposażona w kamerę termowizyjną, ale zanim weźmiemy ją na warsztat, sprawdźmy, jak prezentuje się wersja podstawowa. Zapraszam do recenzji. Tylny panel B L dziewięć tysięcy pokryty został ekoskórą. Może to brzmieć dość zaskakująco, ale nie jest to pierwszy smartfon pokryty tym materiałem. Rok temu recenzowałem już DOOGEE S sto i V trzydzieści, które również były pokryte podobnym materiałem. Podobnym, ale nie identycznym. Skóra, która pokrywała telefony DOOGEE, była miękka, wręcz sprężysta i sprawiała wrażenie delikatnej. Blackview z kolei użył bardzo cienkiej warstwy ekoskóry, właściwie nadającej panelowi tylko odpowiedniej faktury. Nie czuć tutaj żadnej miękkiej podściółki pod palcami jak w S sto. Panel jest bardzo sztywny. Blackview może więc nie był pierwszą firmą, która wpadła na pomysł z obudową pokrytą ekoskórą, ale dopracowała ten pomysł i moim zdaniem B L dziewięć tysięcy wypada lepiej niż S sto czy V trzydzieści. Ogólnie telefon wygląda bardzo ciekawie i chociaż należy do segmentu Rugged, to w ogóle swoim wyglądem nie przypomina wytrzymałego telefonu. Przynajmniej w takim kształcie, do jakiego zdążyliśmy się przyzwyczaić. Nie ma tutaj żadnych wypustek i zagłębień, panel jest całkowicie płaski. Nie ma tutaj też kolorowych wstawek. Jedynymi kolorowymi akcentami są metalowe elementy obudowy, logo producenta, moduł aparatu i boczna ramka. Złote w wersji, którą akurat posiadam, ale jest również wersja czarna, albo raczej grafitowa. W środku okrągłego modułu umieszczono dodatkowy ekran. Ja już nieraz wyraziłem swoją opinię na temat tego dodatku i uważam go za zbędny chwyt marketingowy. Możemy na nim sprawdzić godzinę, powiadomienia, sterować muzyką, ale to samo możemy robić na ekranie głównym. To samo, tylko wygodniej. Przez pierwszy tydzień możemy się nim jarać, ale potem w ogóle zapomnimy o jego istnieniu. Ekran jest lekko cofnięty do środka modułu, co chroni go przed zarysowaniem. Podobnie ma się rzecz z aparatami. Wystają one wprawdzie ponad obudowę, ale otacza je delikatnie wystający ponad nie rant, który chroni je przed zarysowaniem. Dodatkowy tylny ekran ma rozdzielczość trzysta sześćdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt pikseli, a w ustawieniach możemy zmienić jego wygląd. Plusem na pewno jest obecność polskiej czcionki, więc odbierając S M S nie będzie problemu z wyświetlaniem polskich znaków diakrytycznych. Boczna ramka w centralnej części jest metalowa, a w górnej i dolnej pokryta tworzywem. Układ klawiszy mamy tutaj standardowy. Z prawej strony znajdują się przyciski do regulacji głośności i zintegrowany z przyciskiem zasilania skaner linii papilarnych, który celnie rozpoznaje nasz odcisk i szybko odblokowuje telefon. Z lewej znajduje się dodatkowy konfigurowalny klawisz i slot na karty z szybkim dostępem. Na dole mamy port U S B typu C i główny głośnik, a na górze dodatkowy.
Na takie telefony jak B L dziewięć tysięcy mówię, że są dla osób, które chcą wytrzymały telefon, ale taki, który na niego nie wygląda. A jak wygląda? Powiedziałbym, że biznesowo, może nawet prestiżowo. Jednak mimo dość prestiżowego i stylowego wyglądu, model ten posiada typowe dla wytrzymałego telefonu certyfikaty I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt dziewięć K oraz M I L S T D osiemset dziesięć H, co oznacza, że jest odporny na wstrząsy, wnikanie kurzu oraz wody. Jeśli chodzi o wymiary, to telefon ma prawie sto osiemdziesiąt milimetrów długości, osiemdziesiąt dwa szerokości oraz siedemnaście grubości, a jego waga wynosi czterysta trzynaście gramów. Biorąc pod uwagę, że telefon ma wbudowaną baterię o pojemności osiem tysięcy osiemset miliamperogodzin, jest dość ciężki i gruby. Dla porównania Oukitel W P dwadzieścia siedem ma baterię mniejszą o trzysta miliamperogodzin, a jest prawie sto gramów lżejszy i o dwa milimetry cieńszy. Zbliżoną wagę ma Oukitel W P trzydzieści Pro, ale ma on też baterię o ponad dwa tysiące miliamperogodzin większą i jest przy tym o dwa milimetry grubszy. Do czego zmierzam? Nie jest to najlepszy telefon, biorąc pod uwagę stosunek wagi i grubości do pojemności akumulatora. B L dziewięć tysięcy ma wyświetlacz I P S o przekątnej sześć i siedemdziesiąt osiem setnych cala i rozdzielczości Full H D plus. Ekran obsługuje częstotliwość odświeżania sto dwadzieścia herców i w ustawieniach mamy dostępny tryb auto, który sam dostosuje częstotliwość odświeżania do tego, co aktualnie robimy. Wiadomo, wyższa częstotliwość pochłania więcej energii, a nie zawsze przekłada się na lepsze wrażenia. W czasie przeglądania internetu spokojnie wystarczy nam sześćdziesiąt herców, więcej z kolei przyda nam się podczas grania w gry, gdzie sto dwadzieścia herców zapewni lepszą płynność. Zmierzona przeze mnie jasność ekranu po maksymalnym wysunięciu suwaka w prawo wynosi około czterysta dwadzieścia nitów. Jest to naprawdę mało. Nawet mój stary wysłużony Cubot King Kong siedem ma może niewiele, ale jednak trochę jaśniejszy ekran. Niska jasność B L dziewięć tysięcy oznacza, że w słoneczne dni czytelność ekranu może spaść. Więc jeśli lubimy przeglądać internet siedząc gdzieś na ławce w parku lub na tarasie, to powinniśmy unikać miejsc, gdzie słońce będzie bezpośrednio padać nam na wyświetlacz. Sama jakość wyświetlanego na ekranie obrazu jest dobra. Obraz jest ostry i wyraźny, a kolory naturalne. Ja wolę trochę bardziej nasycone, ale nie jest źle. Nie jest to najlepszy ekran, jaki widziałem, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że to sprzęt za ponad tysiąc pięćset złotych, ale nie jest też zły. Ot, typowy średniak. Aha, zarówno przedni, jak i tylny ekran przed uszkodzeniem chroni szkło Corning Gorilla Glass siódmej generacji, co jest niewątpliwym plusem tego modelu. Chipem, który napędza B L dziewięć tysięcy jest Dimensity osiem tysięcy dwadzieścia od Mediateka. Dimensity osiem tysięcy dwadzieścia zadebiutował na rynku w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc jest to teoretycznie nowy układ, jednak jeśli bliżej przyjrzymy się jego specyfikacji, okaże się, że jest to rebrand układu Dimensity tysiąc sto z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Tak naprawdę ja nie widzę różnicy między Dimensity osiem tysięcy dwadzieścia a tysiąc sto. Oba są wykonane w takim samym procesie technologicznym, mają tyle samo, tak samo taktowanych rdzeni, identyczny układ graficzny. Jest to typowa zagrywka producentów procesorów, która poprzez zmianę nazwy podstarzałego układu pozwala jeszcze wycisnąć trochę kasy z rynku. Do tej pory producenci przynajmniej podbijali taktowanie paru rdzeni, grafiki albo zwiększali przepustowość pamięci. Coraz częściej jednak zmiany są jeszcze mniejsze, czasem dotyczą częstotliwości odświeżania ekranu, maksymalnej rozdzielczości aparatu, a czasem niczego, albo czegoś tak nieistotnego, że nawet nie da się tego wychwycić. Tak też było w przypadku Poco M sześć Pro, które napędzał Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć w wersji Ultra i to określenie Ultra Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć zawdzięczał bliżej nieokreślonym poprawkom w sofcie. Ale wracając do recenzji. Z technicznego punktu widzenia Dimensity osiem tysięcy dwadzieścia to sześcionanometrowy, ośmiordzeniowy S O C, którego dwa rdzenie taktowane są zegarem do dwa i sześć dziesiątych gigaherca, a sześć zegarem do dwóch gigaherców. Za generowanie grafiki odpowiada tu układ Mali G siedemdziesiąt siedem M C dziewięć. Jeśli chodzi o pamięć, to telefon posiada dwanaście gigabajtów wbudowanej pamięci RAM D D R cztery, które możemy rozszerzyć o kolejne dwanaście gigabajtów wirtualnej pamięci RAM oraz pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wewnętrznej, wykonanej w bardzo szybkim standardzie U F S trzy jeden. Pamięci wewnętrznej mamy naprawdę sporo, jednak ze względu na brak slotu na kartę pamięci nie możemy jej dalej rozbudować przy pomocy karty microSD. Wyniki testów syntetycznych są naprawdę dobre. Wyraźnie lepsze nie tylko od wyników telefonów napędzanych Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć, ale i sporo wyższe niż Redmi Note trzynaście Pro działającego na układzie Snapdragon siedem S Gen dwa. Wyraźnie lepiej natomiast od B L dziewięć tysięcy w testach wypadł Poco F pięć pięć G ze Snapdragonem siedem plus. Ale na brak mocy obliczeniowej na pewno nie możemy narzekać. Ja już nawet nie mówię o odtwarzaniu filmów czy przeglądaniu internetu, bo tu nie ma nic prawa się przycinać, ale w sklepie Google Play nie ma aplikacji, która na B L dziewięć tysięcy by nie ruszyła. Nie ma gry, która sprawiłaby tu problem. Tak na przykład prezentuje się Asphalt dziewięć, czyli jedna z bardziej wymagających gier trzy D dostępnych na Androida.
Telefon posiada z tyłu dwa aparaty. Kamera główna to czujnik Samsunga ISOCELL G N pięć z matrycą pięćdziesięciu megapikseli. Dalej mamy aparat ultraszerokokątny trzynaście mega z funkcją kamery makro. Z przodu znajduje się jeszcze pięćdziesięciomegapikselowy aparat do selfie. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, to co tu dużo mówić. Rozczarowują one przede wszystkim swoją szczegółowością i nasyceniem kolorów. Odnoszę wrażenie, że od pewnego czasu wytrzymałe telefony mają coraz lepsze ekrany, głośniki, procesory, mają coraz więcej pamięci, ale jakość zdjęć od paru lat stoi w miejscu. Bez względu na to, jak uznany czujnik akurat znajduje się w telefonie, a mamy tutaj przecież ten sam sensor główny co w Samsungu Galaxy S dwadzieścia trzy plus, to algorytm przetwarzający zdjęcia nie pozwala wykorzystać jego możliwości. Tak naprawdę zdjęcia z tego kosztującego około tysiąc sześćset złotych telefonu nie odbiegają jakością od zdjęć z telefonów za około tysiąc złotych. Szczerze mówiąc, zdjęcia z Armora dwadzieścia jeden bardziej mi się podobają. O ile jednak kamera główna, jeszcze można powiedzieć, jakoś daje radę, to kamera ultra szeroka daje taką różową poświatę, przez co zdjęcia zrobione wiosną sprawiają wrażenie, jakby zrobiono je jesienią. Znacząco zmniejsza to użyteczność tej kamery, zwłaszcza jeśli lubimy fotografować naturę. Zdjęcia nocne również nie są jakoś wybitne, ale w miarę ostre i czytelne, choć pojawia się w niektórych obszarach zdjęcia taka poświata a la mgła. Kamera makro robi ostre i wyraźne zdjęcia, ale tak samo jak obiektyw ultraszeroki dodaje taką wpadającą w róż poświatę. Film możemy nagrywać telefonem nawet w cztery K. Duży plus należy się B L dziewięć tysięcy za optyczną stabilizację, dzięki której nawet podczas kręcenia w ruchu obraz nie skacze, a telefon ładnie utrzymuje ostrość. Sama jednak jakość wideo jest przeciętna. Kamera ma problem z odpowiednim dobraniem jasności, a kolory skłaniają się ku zimniejszym tonom. Telefon działa na opartym na systemie Android trzynaście interfejsie Doke O S cztery zero. Doke O S jest to autorska nakładka Blackview, którą mogliście już zobaczyć przy okazji mojej recenzji Blackview Sharka osiem, ale dostępna jest ona również na urządzeniach marki Oscal. Doke O S rozbudowuje podstawowe funkcje Androida, zwiększa możliwości personalizacji, ale ma zaszytych przez producenta sporo dodatkowych aplikacji, a nie wszystkie z nich możemy usunąć. Nie ma tu wprawdzie żadnych aplikacji reklamowych jak Amazon czy Netflix, ale całkiem sporo z nich jest zbędnych lub zdublowanych. To, co wielu może interesować, to wsparcie tego systemu. Na pewno Blackview będzie wypuszczać mniejsze aktualizacje usuwające drobne błędy, ale niestety jak w przypadku większości chińskich producentów, aktualizacji do wyższej wersji Androida raczej się nie doczekamy. Jak wcześniej wspomniałem, telefon zasila bateria o pojemności osiem tysięcy osiemset miliamperogodzin, która obsługuje ładowanie o mocy aż stu dwudziestu watów. Naładowanie baterii od zera do stu procent przy pomocy dołączonego do zestawu zasilacza zajmuje około godziny. Co zaś się tyczy jej żywotności, to producent podaje, że telefon może wyświetlać film przez jedenaście godzin. Z kolei w moim teście B L dziewięć tysięcy wyświetlał film na YouTube przez trzynaście godzin, po których zostało mu trzynaście procent energii.
Jest to bardzo słaby wynik, ale ze względu na dość niską jasność ekranu, tym razem musiałem ustawić ją na maksa. Jeśli chodzi o łączność, to Blackview B L dziewięć tysięcy posiada dwa sloty na karty w formacie nano SIM, obsługuje Wi-Fi sześć, czyli najszybszy standard Wi-Fi, oraz dzięki wbudowanemu w procesor modemowi pięć G umożliwia łączność nie tylko L T E, ale i z siecią G S M piątej generacji. Poza tym znajdziemy tutaj moduł Bluetooth pięć dwa oraz N F C. Moduł nawigacji standardowo umożliwia łączenie z systemami G P S, GLONASS, Galileo i Beidou. Telefon posiada dwa głośniki multimedialne firmowane przez Harman Kardon. Jeden na górze i jeden na dole. Szczerze mówiąc, spodziewałem się po nich trochę więcej. Sama jakość może nie jest zła, ale głośnik górny jest wyraźnie słabszy od dolnego. Ich moc porównałbym, nie wiem, osiemdziesiąt do dwudziestu. Poza tym, mimo że głośniki są dwa, to sama głośność jest dość niska, nawet w porównaniu do telefonów wyposażonych tylko w jeden głośnik.
You know it feels right. I know you know it feels so right. You wanna feel like, you wanna feel I'm doing you right. So feel my justice. Lay you down and feel my justice. So feel my justice. Lay you down and feel my justice. You can tell yourself you want it all, but you, but you play with fire, even though it's wrong. You know it feels right. I know you know it feels so right. You wanna feel like, you wanna feel I'm doing you right. So feel my justice.
No i przyszedł czas na podsumowanie. Dużym plusem Blackview B L dziewięć tysięcy na pewno jest jego atrakcyjny wygląd. Dobrze zaprojektowana, ładnie wykonana obudowa pokryta ekoskórą wygląda oryginalnie i wyróżnia się na tle konkurencji w tym segmencie rynku. Kolejnym atutem tego modelu jest jego specyfikacja. Mamy tu wydajny obsługujący pięć G, ośmiordzeniowy procesor Dimensity osiem tysięcy dwadzieścia, dwanaście gigabajtów pamięci RAM i aż pięćset dwanaście gigabajtów szybkiej pamięci ROM. Telefon posiada moduł N F C i dwa głośniki, ale takie, które akurat niespecjalnie wyróżniają się na tle konkurencji. Do minusów tego modelu na pewno muszę zaliczyć przeciętny i dość ciemny jak na tę półkę cenową ekran, słabe aparaty, brak slotu na kartę microSD, baterię o dość niskiej pojemności, która przy intensywnym korzystaniu z telefonu może nie wystarczyć nawet na jeden dzień pracy. Telefon ma też moim zdaniem jeden z mniej użytecznych dodatków, czyli dodatkowy ekran.
Ja nie wiem, jak jego obecność wpływa na ostateczną cenę telefonu, ale wolałbym jednak telefon tańszy o sto złotych i bez niego. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć.